Marzyłabym o tym, żeby być ministrem obrony narodowej i zajmować się bezpieczeństwem w zakresie militarnym.
Nie będzie poparcia dla podniesienia wieku emerytalnego i dla równości wieku emerytalnego, no bo jak mówimy o równości, to właściwie moglibyśmy też mówić o obniżeniu, być może dla mężczyzn.
Przepraszam, ale nie jestem fanem towarzystwa.
Ale nie musi być pani fanem, ja tylko chcę przedstawić ich argument.
Uważam, że lekarzom w polskim towarzystwie niestety brakuje wiedzy.
Pani
Katarzyna Kotula jest niesamowicie ciekawą postacią w polskiej polityce. Wielka pani feministka broniąca równości, ale czy na pewno? Bo ja mam wrażenie, że po prostu jej wyjęło ego od swojej bezsensownej funkcji w rządzie. Można by ją nazwać kobietą wszechstronną, ponieważ ma zawsze wiele do powiedzenia na przeróżne tematy. Tylko w dziewięćdziesięciu procentach sytuacji nie ma pojęcia, o czym mówi. Dzisiaj wam przybliżę jej mocne akcje, ale najpierw przypomnę wam, że jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba, bo inaczej Kotula wypowie się o was. Ja już mam do picia moją maczę na owsianym, zatem wy też łapcie coś smacznego do picia i lecimy. Zaczynamy z mocnym tematem, z którego Katarzyna raczej nie będzie zadowolona, bo jak się dzisiaj dowiedziałam, że w planach rekonstrukcji rządu jest zlikwidowanie stanowiska ministra do spraw równości, to przez moją głowę przeszło tylko jedno. W końcu. No bo spójrzmy prawdzie w oczy, typiara dostała takie stanowisko, a nic na nim nie robiła oprócz zaprzeczania samej sobie.
Wiek emerytalny powinien być równy?
Nie będzie poparcia dla podniesienia wieku emerytalnego i dla równości wieku emerytalnego, no bo jak mówimy o równości, to właściwie moglibyśmy też mówić o obniżeniu, być może dla mężczyzn. Pewnie ta debata kiedyś wróci, bo ona jest nieunikniona, ja to mówię otwarcie i odważnie, ale to się absolutnie dzisiaj z powodów politycznych po prostu nie wydarzy. Moje osobiste przekonanie, jeśli chodzi o, o ten drugi postulat, o którym mówimy, bo tam jest, dzisiaj akurat jest tak, że jest obowiązkowa, to znaczy nie ma obowiązkowej służby wojskowej, bo mamy armię zawodową, ale ja uważam, że wiele kobiet chciałoby służyć w wojsku i że taką debatę należałoby także rozpocząć, dlatego że wszystkie te państwa skandynawskie przecież poszły już w tym kierunku. Natomiast nie, nie startowałabym z pozycji obowiązku, tylko i, czyli obligo, a jakichś innych takich rozwiązań tymczasowych, które mogłyby do tego doprowadzić.
Stworzyła Ministerstwo Równości bez równości i tak właściwie to bez ministerstwa. Zastanówmy się, co ona przez te dwa lata ugrała? Hmm, nie za dużo mi do głowy przychodzi. Może dlatego, że nie zrobiła kompletnie nic. A nie, dobra, przyznajmy jej to, że była aż, uwaga, na pięciu spotkaniach. Rozumiecie to? W ciągu tych dwóch lat pełnienia funkcji typiara tylko pięć razy wykonała jakieś ruchy. Może gdyby te pięć spotkań faktycznie były czegoś warte, to bym aż tak po niej nie jechała. Ale nie? Ona sobie po prostu na koszt państwa poszła na kilka spotkań kółek samouwielbienia i nazywała to pracą. Pamiętajcie, kochani, że to my płacimy podatki i to my sponsorujemy jej tak zwaną pracę. Rządzący wymyślają sobie stanowiska i ministerstwa, które nie mają jakichkolwiek perspektyw i sensu, tylko po to, by móc kupić sobie koalicjantów. Tymczasem to my dostajemy po dupie najbardziej za te ich durne koncepcje. Babka sobie siedzi, nic nie robi, a ma dosyć fajną funkcję, no i pewnie dobre pieniążki. Ja mam wrażenie, że ona sama nie wie, jakie są jej obowiązki. Zresztą, co ja mówię, ona nawet nie wie, na czym ma polegać ta równość, o którą walczy.
Pani ministra w głębi serca musi być świadoma tego, że jej stanowisko jest tylko chwilowym tworem mającym na celu udobruchać koalicjantów. Ona dobrze zdaje sobie z tego sprawę i chyba przez to jej ego przeżywa poważne problemy. Pamiętacie na przykład dramę z jej wykształceniem? W skrócie chodziło o to, że ona albo ktoś z jej sztabu kłamał, że pani minister ma posiadać magistra, mimo że go nigdy nie ukończyła. Wybuchła z tego dość duża afera, która niemal doprowadziła do jej dymisji. Z opresji ratować ją musiał Donald Tusk.
Ja powiedziałem, bo znam to środowisko. Znam od lat tych, którzy dzisiaj złożyli wniosek o wotum nieufności wobec pani i zawsze jak na was patrzę, to przypomina mi się jedna z książek z cyklu Milenium Larsona, nie wiem, czy pamiętacie, Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Jakbyście przeczytali, ale część sali zna na pewno tę lekturę, to byście dobrze wiedzieli, jak bardzo dobrze ta książka oddaje mentalność tych, którzy dzisiaj podnieśli rękę na panią minister Kotulę. Bo tak naprawdę jedynym powodem, dla którego ten wniosek o wotum nieufności się pojawił, jest wasz stosunek do kobiet, do równości kobiet i mężczyzn, do bezpieczeństwa kobiet, do równości silnych i słabych, do tej filozofii, która ma swoje korzenie chrześcijańskie, liberalno-demokratyczne i która dzisiaj nie tylko w Polsce jest kwestionowana dokładnie przez takich ludzi i takie siły polityczne jak PiS czy Konfederacja. Dlatego na tym poprzestanę.
Porównał działanie posłów do książki Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet. Podkreślał, że pani Katarzyna dobrze wykonuje swoją pracę i nie należy jej się takie traktowanie. Oczywiście nie był w stanie podać konkretnych argumentów, więc postanowił wyzwać posłów PiS od mizoginów. Klasyczek. Kiedy kochanym liberałom brakuje jakichkolwiek argumentów, zawsze sięgają do szuflady sprawdzonych trików, czyli zwyzywanie przeciwników od faszystów, mizoginów i ruskich onuc. Działa za każdym razem. Kogo obchodzi fakt, że podatnicy utrzymują nieistniejące ministerstwo, które nie ma żadnej sprawczości? Liczy się to, że Kotula jest feministką, więc nie można jej krytykować. Donald Tusk stworzył te stanowisko, żeby tylko po to, by lewica mogła pochwalić się ministrami w rządzie. Rzucił im kilka stołków, żeby się znowu nie spłakali. Ale najlepsze się dopiero zacznie. Chcę zobaczyć minę Kotuli, kiedy to całe jej tak zwane ministerstwo pójdzie do kosza. Jestem przekonana, że padną słowa o nierównym traktowaniu kobiet w rządzie i że to niesprawiedliwe. Ale powiedzcie mi, widzowie, po co istnieje posada, która nie wnosi nic, nic nie zmienia i nie ma żadnej sprawczości? Pani Katarzyna ma natomiast nie tylko plecy u Tuska, bo wstawił się za nią też Śmiszek, który napisał: Ministra Kotula rozniosła w pył kuriozalny i ksenofobiczny wniosek o jej odwołanie. No ulala. Problem polega na tym, że Krzysztof chyba nie wie, jakie jest znaczenie słowa ksenofobiczny, ale to szczegół. W końcu dzięki wszelkiej maści aktywistom to słowo już dawno przestało cokolwiek znaczyć, czaicie, że on to wstawił na Iksie, więc najpierw pomyślał o tym, potem to napisał, przeczytał i wrzucił dumny z siebie, że stoi u boku koleżanki. Jedyne, co mam do powiedzenia, to to, że jest to niesamowicie żałosne.
Kotula okazuje się, że jest też ekspertem w polityce amerykańskiej. To tak w temacie wielkiego ego, przynajmniej sama tak twierdzi. Ale skoro tak pochlebnie o sobie opowiada, to ciekawe, czemu nikt z jej wiedzy nie korzysta.
I pamiętam, że toczyła się jakaś dyskusja, nie ma chyba dzisiaj z nami nikogo z Zielonych na sali, w sensie z liderek. Rozmawialiśmy na przykład o tym, dlaczego... O, jest, tak, widzę. Dla... Były jakieś debaty o polityce zagranicznej, pamiętam, jedne z pierwszych, i rozmawialiśmy o tym, że nie ma tam żadnej kobiety, żadnej polityczki. Pomyślałam sobie, Boże, tak, są wśród nas polityczki, które świetnie, świetnie znają się na polityce amerykańskiej. Jest nas kilka, na przykład ja, tak?
Ogólnie ona jest ekspertem w wielu dziedzinach, bo z jej ust padł pomysł, że jej marzeniem jest zostanie ministrem obrony narodowej. Heh.
Marzyłabym o tym, żeby być ministrem obrony narodowej i zajmować się bezpieczeństwem w zakresie militarnym, bo akurat tutaj mam swoje jasne poglądy dotyczące tego chociażby, że potrzebujemy większego zaangażowania kobiet w armii.
Nie wiem, czy to taki dobry pomysł. Zdaniem Katarzyny jest inaczej oczywiście. Kolejnym tematem, w którym Kotula jest specjalistą, to tematy zdrowotne.
Wróćmy do tego dziewiątego miesiąca ciąży, bo ja przytoczę opinię lekarzy z Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników, którzy mówią tak.
Przepraszam, ale nie jestem fanem towarzystwa.
Ale nie musi być pani fanem, ja tylko chcę przedstawić ich argument.
Uważam, że lekarzom w polskim towarzystwie niestety brakuje wiedzy.
Pani mi...
Jej zdaniem polskim lekarzom brakuje wiedzy na temat aborcji. Za to ona skończyła studia medyczne i na pewno wie lepiej. Czy wy też czasami się zastanawiacie, dlaczego ludzie się wypowiadają na tematy, do których jest wymagana konkretna wiedza? Albo że podważają wiedzę innych nie powinni i sami się przy tym kompromitują. Wiecie, to jest takie działanie pod przykrywką feminizmu. Niby chce dla wszystkich kobiet, a wychodzi na to, że tak naprawdę chce tylko dla siebie. Taka to właśnie kobieta, ekspert od wszystkiego. Dostała tą posadę ministra, a nic w tym temacie nie zrobiła. Miała duże pole do popisu i była szansa, że mogłaby coś zmienić. O tym właśnie mówię, że jej walka o równość kończy się, kiedy dostanie to, czego chciała. Jak myślicie, co Kotula odwali następnym razem? Ja sama nie mogę się doczekać jej kolejnej wpadki. Napiszcie w komentarzach, która z rzeczy była najbardziej żałosna w jej wykonaniu waszym zdaniem. Przypominam, że byliście na kanale A to Ciekawe. Zostawcie lajka i suba, jeżeli uważacie, że Polska zasługuje na lepszego ministra równości. Siema!